pięćdziesiąt marek Jenerał Generalnego Gubernatorstwa w Warszawie. Proszę Państwa, banknot, który jest bardzo ciężki do zdobycia w stanie bankowym. Wystąpił na aukcjach w Polsce, myślę, że co najmniej trzy razy, przynajmniej na platformie OneBid. Ale nie bez przyczyny chciałem Państwu pokazać ten egzemplarz, bo uważam, że jest on godzien nagrania krótkiego filmu. Proszę Państwa, pięćdziesiąt marek Jenerał, niewdzięczny banknot do zebrania. Stany bankowe pojawiają się niezwykle rzadko. Myślę, że dzisiaj kolejna sztuka w stanie U N C mogłaby podejść pod dwadzieścia tysięcy albo jeszcze więcej. Jeśli mówimy oczywiście o egzemplarzu jeszcze potwierdzone wysoką oceną w gradingu P M G. I później mamy w zasadzie przepaść, czyli było parę sztuk takich w stanie bankowym, a to, co mamy na rynku, to w większości stany takie, ja bym powiedział, nie użyję tego słowa, bo słowo niezbieralne jest jak najbardziej według mnie krzywdzące, ale w stanach takich, powiedzmy, no nie satysfakcjonujących, czyli czwartych, słabych, piątych, często te banknoty są po konserwacji, wybielone, wymęczone, cudawianki są z nimi robione, żeby tylko jakoś wyglądały. A tu, proszę Państwa, bardzo ładna, naturalna sztuka. Proszę zobaczyć, jak pięknie gra ta czerwień. Prążkowana faktura jest, papieru jest bardzo dobrze zachowana. Oczywiście w miejscach, gdzie była, no, miał miejsce jakiś obieg, jest lekko zniwelowana, ale jest to naturalna cecha. Te prążki jednak, no, pod wpływem nawet nacisku ludzkiej dłoni mogą przy takim dłuższym powielaniu takiego procesu mogą przecież zanikać i one zanikają nawet w trakcie naturalnego biegu, ale jest to egzemplarz naturalny, złamanie z naturalnym garbem, jakiś przetarć większych farby tutaj raczej nie widzę. E, oczywiście jakieś przebarwienia, no stan trzy plus, chyba tak go pamiętam, żeśmy go ocenili, bo bodajże, że to była trójka z plusem, ale naprawdę pamiętam ten banknot, jak go oceniałem, bardzo mi się podoba, uważam, że jest to sztuka godna już bardzo dobrych zbiorów, yy, bo będzie cieszyła. Można spokojnie z takim banknotem czekać na podmiankę na lepszy egzemplarz, nie będzie ona łatwa, ale o, szeleszczący, lubię to robić, wielu z Państwa mówią mi, że kochają ten szelest, że można poczuć się jakby, jakby się to robiło własnymi dłońmi. Także mimo, że to nie jest topowy egzemplarz, mam przecież na aukcji tyle banknotów fantastycznych, nieobiegowych stanach zachowania, to ja właśnie celowo nagrałem film na tego banknotu, bo dla pięćdziesiątki Jenerał ten egzemplarz jest banknotem zdecydowanie ponadprzeciętnym, godnym uwagi i właśnie temu służy prezentacja filmowa, aby Państwu to pokazać i wytłumaczyć, dlaczego tak, a nie inaczej uważamy. Także polecam ten banknot, bardzo ładna, przyjemna, naturalna pięćdziesiątka, pięćdziesiąt marek Jenerał Gubernatorstwa Warszawskiego.